Witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, ja planowałem, jak wspólnie organizowaliśmy, rozmawialiśmy o tej konferencji, planowałem, że będziemy już w procesie konsultacji Regionalnego Programu Operacyjnego, więc tak sobie myślałem, że upieczę dwie pieczenie przy jednym ogniu, od razu skonsultuję z Państwem Regionalny Program Operacyjny na przyszłą perspektywę. Niestety prace na poziomie Komisji Europejskiej, a Państwo wiecie, że nie ma budżetu, nie ma prawodawstwa, bo budżet, propozycja jest wynegocjowana, więc mniej więcej wiadomo, na czym stoimy, natomiast nie ma najważniejszej części, nie ma regulacji prawnych, tak? Do końca nie wiemy, co będzie w rozporządzeniach unijnych, a jak nie wiemy, co będzie w rozporządzeniach unijnych, to do końca nie możemy wszystkiego zaprojektować. Więc dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, że jeszcze nie mamy naszego regionalnego programu operacyjnego. To dobrze i źle. Znaczy dobrze, bo mamy więcej czasu na dobre przygotowanie się. Źle, bo oczywiście ta nowa perspektywa odwleka nam się. Znaczy już nikt nie mówi o tym, że w 2014 roku strumień pieniędzy popłynie do beneficjentów, do podmiotów realizujących różnego rodzaju projekty. Proszę Państwa, ja w związku z tym dzisiaj będę mówił o trzech rzeczach. Po pierwsze, bardzo krótko chciałbym wyjść od strategii rozwoju województwa, bo to, co jest w regionalnym programie operacyjnym, wynika ze strategii rozwoju województwa, która została uchwalona 9 września, jak zapewne Państwo wiecie, i rzecz, która rzadko się zdarza w polityce, czy strategia została uchwalona tylko przy jednym głosie przeciwnym na 30 radnych. To jest, myślę, duży, duży sukces i trochę szansa na to, że będzie to nasze wspólne dobro, tak? Wspólne dobro całego województwa, a nie tylko jednej opcji politycznej czy jednego urzędu. Następnie o uwarunkowaniach programowania perspektywy, tej przyszłej perspektywy finansowej. No i chwila o regionalnym programie operacyjnym, o tym, jak on będzie wyglądał i nad czym musimy się jeszcze wszyscy, myślę, wspólnie zastanawiać. I proszę Państwa, na początek strategia rozwoju województwa. Bardzo krótko. Strategia, która de facto jest naszą wspólnym dziełem. Wspólnie ją przygotowaliśmy przy współudziale partnerów.
I wiele z tych zapisów, ja myślę, że te konsultacje też strategii rozwoju województwa podlaskiego są dobrym przykładem, gdzie warto zgłaszać swoje uwagi. Jak dużo uwag zostało wniesionych do dokumentu, jak dużo uwag zostało uwzględnionych. To świadczy o tym, że to nie były puste konsultacje. Niestety ja wiem, że bardzo często mamy takie wrażenie, zgłaszamy uwagi, rozmawiamy, przedstawiamy argumenty, a potem dokument wychodzi nadal taki, jaki był. Tak? Przed konsultacjami, po konsultacjach jest taki sam. Tutaj przy strategii rozwoju województwa była sytuacja odwrotna. Tak jak mówię, bardzo dużo uwag zostało uwzględnionych. Jak ten dokument wygląda? Ja chciałem, żeby Państwo, a czasu mam niewiele, że Państwu w pigułce przedstawić strategię rozwoju województwa, to mamy ją na 4 slajdach. 4 slajdy, 70 stron streściłem, więc po pierwsze cele. 3 cele w strategii i mierniki de facto, do czego dążymy. Bo to mierniki będą na podstawie mierników będziemy określać, czy odnieśliśmy wspólny sukces, czy nie. I o co nam chodzi? No, chodzi nam o uniwersalny miernik PKB na mieszkańca, o liczbę podmiotów gospodarki narodowej w rejestrze REGON, czy de facto chodzi nam o przedsiębiorczość, tak? Chcemy być bardziej przedsiębiorczy. Następnie wartość eksportu w przeliczeniu na jednego mieszkańca, udział kapitału zagranicznego. To mówi o konkurencyjności, naszej konkurencyjności na rynkach zewnętrznych. No i bardzo ważne cele związane z jakością życia. Przy czym ta jakość życia, zwróćcie Państwo, jak jest mierzona. Saldo migracji wewnętrznych i zagranicznych na pobyt stały. Jeśli naszym mieszkańcom będzie dobrze się tutaj żyło, to znaczy, że nie będą migrować. Innego miernika, uważamy, nie ma. Tak? Jeśli będzie się źle żyło z różnych przyczyn, to będą migrować. Więc nasze wspólne działania, wiele będzie pomysłów na to, jak sprawić, żeby mieszkańcy zostali, żeby żyło im się tutaj dobrze. Natomiast tak naprawdę dążymy do tego, żeby po prostu nie wyjeżdżali. I przeciętny miesięczny dochód do dyspozycji na jedną osobę. Tutaj znowu, jeśli rozmawiamy o jakości życia, to jakość życia przejawia się między innymi w tym, ilu mieszkańcy mają w portfelu, na co są w stanie sobie pozwolić, jakie dobra, usługi mogą zakupić.
To bardzo konkretne cele, do których mamy dążyć wspólnie. Celów operacyjnych jest bardzo dużo, Państwo znajdziecie tam wiele działań do podjęcia, komplementarnych i koniecznych do realizacji, natomiast na końcu musimy do tego wspólnie dążyć. No i kolejny slajd, który pokazuje, że tak naprawdę sektor publiczny jest tylko, odpowiada gdzieś za połowę, nawet nie całą połowę wydatków, które będą potrzebne do podjęcia na realizację celów strategii. Resztę zapewni sektor prywatny. I proszę Państwa, musimy pamiętać o tym, jaką rolę odgrywa sektor prywatny. To głównie adresuję do samorządowców. Bardzo często pomijamy sektor prywatny w naszym myśleniu. Wydaje nam się, że rozwój to jest tylko wydatki sektora publicznego. Absolutnie nie. No i bardzo ważny slajd, który pokazuje nam, skąd będziemy brać pieniądze. Ponieważ realizacja tak ambitnych celów, tak ambitnych zadań, które sobie postawiliśmy wspólnie w strategii rozwoju województwa, wymaga od nas wszystkich zaangażowania i skutecznego pozyskiwania środków na finansowanie tych poszczególnych zadań, przedsięwzięć, projektów. I widzimy, proszę Państwa, jak dużo zależy od tego, od rządu, czyli od władz centralnych, czyli będziemy poszukiwać środków w programach krajowych, w środkach poszczególnych resortów, ale widzimy też, proszę Państwa, jak dużo w dyspozycji mamy już tutaj, jako środki samorządu terytorialnego. Wszystkich szczebli. Przede wszystkim gmin, bo gminy są najbogatszymi, tym najbogatszym szczeblem samorządowym, w mniejszym stopniu powiatów i województwa, ale widzimy, proszę Państwa, że my musimy też mądrze wydatkować te środki, które już teraz mamy. Mądrze wydatkować, bardziej efektywnie. To jest też wyzwanie, które przed nami stoi. No i proszę Państwa, ostatni slajd ze strategii rozwoju województwa. Niezwykle ważny, ponieważ i nawiązujący de facto do dzisiejszego przedmiotu naszej konferencji, do tematu partycypacji. Proszę Państwa, nie da się wdrożyć strategii rozwoju województwa podlaskiego, czy jakiejkolwiek strategii, jakiegokolwiek regionu bez współuczestnictwa wielu interesariuszy z wielu sektorów, z wielu różnych typów instytucji. My musimy zaangażować jak najwięcej partnerów do tego, żebyśmy wspólnie budowali przyszłość tego regionu. Stąd, jak Państwo widzicie, oprócz tej struktury po prawej stronie Państwo widzicie strukturę formalną. No, formalnie w ustawie o samorządzie wojewódzkim jest Sejmik Województwa, to Sejmik przyjmuje strategię rozwoju województwa, ma ciało wykonawcze, zarząd województwa, zarząd ma urząd marszałkowski i w zasadzie ten wykres mógłby się skończyć, tak? I moglibyśmy sobie powiedzieć, że to są ciała, które odpowiadają za strategię rozwoju województwa podlaskiego. Natomiast my na równi z zarządem województwa stawiamy Podlaskie Forum Terytorialne na tym samym poziomie. Te Podlaskie Forum Terytorialne to jest de facto ciało, które będzie zrzeszało wszystkie sektory, będzie zrzeszało partnerów, próbując z jednej strony, dając im współdecydowanie, współodpowiedzialność za realizację tejże strategii, ale jednocześnie próbując zaangażować ich efektywnie do tego, żeby realizować tą strategię. Przykładów mogę mnożyć, natomiast ja najczęściej używam przykładu uczelni wyższych. Wiemy, że rektorzy uczelni wyższych mają pełnię władzy tak naprawdę w swoich uczelniach, razem z Senatem oczywiście, no to władzę ich ogranicza Senat. Natomiast ani Urząd Marszałkowski, ani marszałek, ani zarząd województwa, ani państwo, nikt nie ma wpływu na to tak naprawdę, co się dzieje na uczelni wyższej, poza właśnie rektorem, senatem, prawda? Czy uczelnia kształci w kierunkach, które są niezbędne dla podlaskiej gospodarki, czy wspiera w ten sposób rozwój regionalny, czy może kształci, niestety kształci absolwentów, którzy trafiają do powiatowych urzędów pracy i Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Praca dla urzędników, ale myślę, że niekoniecznie potrzebna. Tak. Więc tutaj przez to, że rektorzy będą między innymi rektorzy w tym ciele, chcemy zaangażować ich do tego, żeby wspólnie z nami pracowali. Tutaj Państwo macie też grupy robocze. Grupy robocze, które powinny de facto być powoływane przez komitet, przez Podlaskie Forum Terytorialne dla realizacji celów strategii. Jedną z takich grup roboczych, to ciało, to Podlaskie Forum Terytorialne, powołało grupę roboczą do spraw przygotowania regionalnego programu operacyjnego z szerokim katalogiem instytucji, partnerów wchodzących w skład tej grupy roboczej. I ta grupa robocza przygotowuje zapisy propozycji regionalnego programu operacyjnego, które będą poddawane konsultacjom społecznym i kolejnym krokom negocjacji z Komisją Europejską.
Natomiast ta grupa robocza, proszę Państwa, musi oczywiście uwzględniać pewne uwarunkowania, które przychodzą z zewnątrz. My nie mamy rozporządzeń unijnych, natomiast mamy projekty rozporządzeń unijnych. Konsultowaliśmy niedawno, mieliśmy spotkanie dotyczące umowy partnerstwa tutaj w Białymstoku. To jest bardzo ważny dokument z punktu widzenia naszego interesu, interesu Podlasia i przyszłości programowania środków europejskich. Konsultowaliśmy, zgłaszaliśmy wspólnie uwagi do tego dokumentu. Zobaczymy, jak ten dokument będzie wyglądał po konsultacjach społecznych. Natomiast zgodnie z założeniami, proszę Państwa, co będziemy realizować na poziomie regionalnym, a co będziemy głównie interwencja będzie opierała się na poziomie krajowym. Tutaj macie Państwo wykaz, a więc na poziomie regionalnym będziemy mieli przede wszystkim wsparcie małych i średnich przedsiębiorstw. Większość zakresu edukacji, przy czym z wyłączeniem edukacji szkolnictwa wyższego. Szkolnictwo wyższe będzie w całości w programie Power, w programie krajowym. My w regionach będziemy zajmować się wszystkimi szczeblami niższymi. Zatrudnienia, cel tematyczny 8, czyli i osoby bezrobotne, i zmian, i szkolenia dla pracowników zatrudnionych w firmach. No i włączenie społeczne, cel tematyczny 9, czyli walka de facto z ubóstwem, wykluczeniem społecznym, to również na poziomie regionalnym, czyli generalnie większość środków Europejskiego Funduszu Społecznego na poziomie regionalnym realizowanym. Jeśli chodzi o takie obszary jak technologie telekomunikacyjne, infrastruktura ochrony środowiska, energetyka oraz transport, one będą na poziomie regionalnym, ale większość tych kluczowych inwestycji będzie realizowana w ramach programów krajowych. Ograniczenie, ta tabelka wynika z umowy partnerstwa, z projektu umowy partnerstwa. To są ograniczenia wynikające, przypisane do umowy partnerstwa z projektów rozporządzeń unijnych. To jest koncentracja. Koncentracja środków na poszczególnych obszarach. Cel tematyczny od 1 do 4, 59% środków ma być przeznaczone na ten cel. W celu tematycznym czwartym powinno być 19% środków, w celu tematycznym dziewiątym 21% środków Europejskiego Funduszu Społecznego. To są założenia wynikające z umowy partnerstwa.
A oprócz tego z projektów rozporządzeń mamy dodatkowe ograniczenia. Rozporządzenie EFS, to Państwo, to jest powtórzone, mówi o tym celu tematycznym dziewiątym, natomiast mówi też o tym, iż cztery priorytety inwestycyjne, no, tej terminologii niestety Państwo będziecie musieli się też uczyć. Priorytet inwestycyjny to nic innego jak dzisiejsze działanie, czyli na cztery działania w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego musi być skoncentrowanych 60% środków. I to jest zapisane w projekcie rozporządzenia o Europejskim Funduszu Społecznym, więc de facto będzie czymś obligatoryjnym dla wszystkich. Żaden program nie przejdzie weryfikacji w Komisji Europejskiej zgodności z ustawodawstwem, jeśli nie będzie miał spełnionego tego warunku, więc widzimy, jaka będzie koncentracja środków na tych priorytetach, na tych czterech priorytetach inwestycyjnych. No i zgodnie z umową partnerstwa, proszę Państwa, pomoc techniczna ma być finansowana z Europejskiego Funduszu Społecznego, co w przypadku takiego programu jak nasz oznacza, że 12% środków Europejskiego Funduszu Społecznego jest przeznaczonych na pomoc techniczną. Czyli bardzo dużo środków Europejskiego Funduszu Społecznego. Jeszcze dodam tylko, że na poziomie krajowym, bo my tutaj projektujemy, programujemy, staramy się dostosować te programy regionalne do potrzeb naszego indywidualnej sytuacji naszych województw. Natomiast wiele dokumentów powstaje na poziomie krajowym, które wprost odwołują się i wprowadzają pewne zadania do regionalnych programów operacyjnych. I mamy tutaj przykład taki na przykład Krajowy Program Rozwoju Ekonomii Społecznej. Dokument, który powstaje na szczeblu centralnym, to jest jeden z wielu dokumentów. To akurat przypadek, że ten został wybrany. I mamy wprost, proszę Państwa, wpisywane, zwróćcie Państwo, podany nawet jaki cel tematyczny, jaki priorytet inwestycyjny i skąd będzie finansowany. Dla samorządowców jeszcze powiem, że jest tutaj też budżet samorządu powiatowego i gminnego, tak więc rząd też projektuje, że te wydatki po stronie samorządowej. Więc tutaj wprost mamy wpisywane zadania, więc rząd będzie oczekiwał, a my w pierwszej kolejności będziemy negocjować nasze regionalne programy operacyjne z rządem. Rząd będzie oczekiwał realizacji programów krajowych. To jest jeden z przykładów, będzie ich wiele. Więc zobaczymy, jak ten proces indywidualizacji tych programów zderzy się z tymi programami rządowymi. No i na koniec, proszę Państwa, regionalny program operacyjny. Tak jak mówię, prace nad nim trwają, więc to proszę traktować jako absolutnie wersję roboczą, która może się zmienić jeszcze do czasu konsultacji społecznych.
Pierwszy slajd się nie zmieni, znaczy nie zmieni się przynajmniej na tą chwilę zgodnie z umową partnerstwa. Podział środków dla naszego województwa tak się przedstawia. Alokacja podstawowa 980 milionów euro. ZIT miasta, aglomeracji miasta Białystok minimum 68 milionów euro. To są oddzielna alokacja wyodrębniona dla aglomeracji miejskiej miasta Białegostoku. Takie środki są wyodrębnione dla 18 aglomeracji w skali kraju. Obszary strategicznej interwencji 40 milionów euro, całość programu 1 088 milionów euro. Dla wtajemniczonych jest jeszcze rezerwa wykonania, taki mechanizm blokowania środków, który uwalnia Komisja Europejska. Czy ten mechanizm zostanie? Ja nie będę o nim długo mówił, ponieważ Parlament Europejski chce znieść ten mechanizm, więc zobaczymy, jak to jest jak to będzie wyglądało po przyjęciu rozporządzeń. I proszę Państwa, wstępna struktura programu, jak to wygląda w podziale na Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego i Europejski Fundusz Społeczny. Przedostatnia kolumna to są tak zwane projekty twarde, ostatnia tak zwane projekty miękkie. Aczkolwiek to nie jest tak do końca, nie tak zawsze, jak nam się wydaje, jak zwykliśmy sobie mówić. Największe alokacje, proszę Państwa, jeśli chodzi o Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego, to jest oś pierwsza, to wynika też dużo z rozporządzeń unijnych i z koncentracji tematycznej narzuconej przez Komisję Europejską. W przypadku Europejskiego Funduszu Społecznego to jest oś priorytetowa druga, przedsiębiorczość i aktywność zawodowa. Tutaj mamy i osoby bezrobotne, włączanie na rynek pracy i adaptację pracowników zatrudnionych już w przedsiębiorstwach do zmian, przekwalifikowanie się. Kompetencje i kwalifikacje, oś trzecia to jest de facto edukacja, edukacja od poziomu przedszkolnego do poziomu szkoły średniej i szkoły zawodowej. I tutaj duży priorytet dla szkolnictwa zawodowego. Oś priorytetowa czwarta to jest poprawa dostępności transportowej, środki twarde. Oś priorytetowa piąta, gospodarka niskoemisyjna, czyli znowu priorytet Komisji Europejskiej i widzicie Państwo, jak dużo środków na to, blisko 150 milionów euro na gospodarkę niskoemisyjną tylko z Regionalnego Programu Operacyjnego, a dużo więcej środków będzie w ramach programów krajowych, więc tych środków na gospodarkę niskoemisyjną będziemy mieli w przyszłości bardzo dużo. Oś szósta ochrona środowiska, oś siódma poprawa spójności społecznej 75 milionów euro. No i komplementarna oś do działań de facto miękkich, To jest oś ósma, infrastruktura dla usług użyteczności publicznej. Mówię o komplementarności, dlatego że większość działań podejmowanych w osi ósmej będzie musiało iść w parze z działaniami w zakresie miękkim, tak zwanym miękkim. Nie ma czegoś takiego jak rewitalizacja bez najpierw działań miękkich, działań związanych z faktycznym wsparciem osób wykluczonych, z rewitalizacją społeczną. Nie ma czegoś takiego jak rewitalizacja fizyczna sama. Tak? No, czyli jak będziemy mówili, mamy hasło rewitalizacja w osi ósmej, to musi to iść w parze z rewitalizacją społeczną. Znaczy najpierw rewitalizacja społeczna, najpierw rozwiązywanie pewnych problemów społeczności, a dopiero potem komplementarnie do tego pewna rewitalizacja fizyczna. I tak w przypadku wielu, wielu działań. Ja, żeby pobudzić trochę może do dyskusji, pytanie na dziś, które de facto wyszły z wczorajszego może spotkania grupy roboczej. Dwa pytania. Czy są podmioty instytucji, które powinny posiadać uprzywilejowany status? A pytanie wynika z tego, że jesteśmy zalewani tysiącem pism, jakie to ważne instytucje są. Najczęściej te pisma przychodzą z central z Warszawy. Znaczy poszczególne resorty, instytucje publiczne, państwowe próbują nam się wpisać i wskazać jako te kluczowi beneficjenci do naszych regionalnych programów operacyjnych. Myślę, że to koledzy z wszystkich województw otrzymują. I czy i w jakim zakresie wykorzystywać instrument rozwoju lokalnego kierowanego przez społeczność. To jest nowy instrument, który Komisja Europejska de facto proponuje na przyszłość. On bazuje na lokalnych grupach działania z obecnej perspektywy prowolskich lokalnych grupach działania i pytanie, czy wykorzystywać ten instrument i w jakim zakresie. No i pytania, które będziemy sobie jeszcze zadawać i będziemy poszukiwać odpowiedzi. Ja myślę, że mam nadzieję, że wspólnie z Państwem. Po pierwsze, jakie mechanizmy zastosować, aby nie powielać błędów przeszłości? Czyli abyśmy się uczyli, wyciągali wnioski z obecnej perspektywy, z obecnej sytuacji i aby ich nie powielać. Niestety, proszę Państwa, proces ewaluacji w Polsce jest procesem jeszcze niewystarczającym, nieefektywnym, za mało jakościowym. Mam nadzieję, że Państwo też wspólnie z nami będziecie dokonywać takiej ewaluacji, ale ewaluacji jakościowej i próby wyciągania wniosków na przyszłość. I bardzo ważne zadanie, proszę Państwa, które przed nami wszystkimi. Jak pobudzić kreatywność instytucji i mieszkańców, która zaowocuje w przyszłości wysoką jakością projektów. Proszę Państwa, ja stawiam tezę, że my nie mamy tak naprawdę problemu braku pieniędzy. My mamy, proszę Państwa, problem braku dobrych pomysłów, dobrych inicjatyw.
Dobrych, które naprawdę rozwiązują problemy społeczne, które naprawdę rozwiązują problemy gospodarcze. I chciałbym, żebyśmy, do tego wzywa nasza strategia rozwoju województwa, niedawno uchwalona strategia, abyśmy przestali opowiadać tylko i traktować papier zniesie wszystko, we wniosku o dofinansowanie mogę napisać absolutnie wszystko, a potem jakoś to będzie, a potem jakoś się wytłumaczy i zaczęli pracować, nie udawać, a zaczęli rozwijać. To jest nasz obowiązek, inaczej nie dogonimy stawki innych regionów. Ja zakończę cytatem, który mam nadzieję, że będzie nam wszystkim przyświecał. To jest cytat z celu operacyjnego 1 Strategii Rozwoju Województwa Podlaskiego. Pozwólcie Państwo, że go przeczytam. Przedsiębiorczość to specyficzna zdolność społeczeństwa do wykorzystania swojego potencjału. Oznacza zdolność do wcielania pomysłów w czyn. Obejmuje ona kreatywność, innowacyjność i podejmowanie ryzyka, a także zdolność do planowania przedsięwzięć i prowadzenia ich dla osiągnięcia zamierzonych celów. Bez przedsiębiorczości rozwój nie jest możliwy. Przedsiębiorczość to kreowanie postaw społecznych, to wzięcie spraw we własne ręce, to zaradność, to odwaga, to motywacja do wyznaczania i skuteczność osiągania celów. Ja życzę Państwu tymi słowami ze Strategii Rozwoju Województwa pomysłów, skuteczności w dążeniu do realizacji państwa i naszych celów. Dziękuję bardzo.